Foodbook cały dzień jemy na mieście, korzystając z zaproszeń, które dostałam jako twórca internetowy. Na późne śniadanie po godzinie dwunastej poszliśmy do Ice Rolls Twoja Czekoladka. I najpierw zamówiliśmy sobie świątecznego piernikowego szejka. A Tomek zepsuł reniferka, który okazał się tak samo dobry jak piernikowy szejk, bo to było przepyszne pierniczkowe brownie.
Hello.
Do tego kawka i specjalność tego miejsca, czyli bąbelkowe gofry. Jednorożcowy dla Tomka, a dla mnie z ciasteczkami Lotus. Pyszka. Następny punkt gastro wycieczki to bubble tea. Mieliśmy wciąż pełne brzuszki, ale na bubble tea zawsze znajdzie się miejsce. Tylko to akurat zabieramy na drogę, bo już za chwilę czeka nas popcorn w kinie. Na popcorn i seans zapraszał Tomek. Obiadu kolacja będzie na wypasie, bo to była taka prawdziwa włoska uczta z dużą ilością białego wina, z trzema przepysznymi przystawkami, a ta bruschetta to serio było niebo. Byłam już full po przystawkach, a tu nagle pojawiło się danie główne. I jakby tego było jeszcze mało, to na koniec wjechały po dwa desery na głowę. No ale od czego mamy żołądek deserowy, no nie? Za wszystko poza popcornem wydaliśmy zero złotych.